Barbarzyńcy.
Ktoś ty? Za czym węszysz?
Za robotą.
Zaraz, zaraz. Dwa miecze, oczy jak szparki. Nie mówcie, żeście Wiedźmin.
Geralt z Rivii.
A ja Tawar Eggebracht i jestem tu kwatermistrzem.
Wyglądacie na zmęczonych, kwatermistrzu. Długo już tu stacjonujecie?
Za długo. Ale przyjdzie dzień, w którym proporzec cesarza załopocze nad Nowigradem, a potem nad Tretogorem. I wrócimy do domu.
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Wy, Wiedźmini, jesteście ponoć świetnymi tropicielami. Jeśli to prawda, może będziesz mógł mi pomóc. Kilka dni temu wysłałem oddział zwiadowców do lasu po drugiej stronie jeziora. Żaden z nich nie wrócił. Znajdź moich żołnierzy i przyprowadź ich do obozu. Dobrze zapłacę. Ale tyle, ile stoi w ogłoszeniu i ani grosza więcej. W księgach rachunkowych musi być porządek.
Okoliczni wieśniacy raczej nie uznają was za wyzwolicieli.
Do rzeczy, Wiedźminie.
Twoi żołnierze mogli wpaść chłopom na widły.
Kilku kmiotków w dziurawych łapciach wyrżnęło oddział cesarskich zwiadowców. A może zjadł ich smok? Jeszcze bledy żok.
Czego mieli szukać w tym lesie?
Niczego. Regulaminowy patrol.
Zajmę się tym.
Zacznij poszukiwania po drugiej stronie jeziora. Powodzenia, Wiedźminie.
Dziwne. Oprócz śladów buciorów są jeszcze tropy bosych stóp. Muszę wejść głębiej w las. Obozowisko Nilfgaardczyków. Opuścili je w pośpiechu. Ślady Nilfgaardczyków. Prowadzili tędy grupkę bosych chłopów? A może odwrotnie? Zapach piżma drakonida. Świeży. Musiał osiedlić się tu niedawno. To twój zły dzień.
Wywerny zakopał ciała w środku lasu, a gule je odkopały. Stężenie pośmiertne sugeruje zatrucie. Ale zaraz, coś wyżarło mu wątrobę. Trupojady? Ktoś ściągnął tędy coś ciężkiego. Ciała? O, gniazdo guli. Ten nie ma na sobie munduru ani butów. To raczej nie był nilfgaardzki żołnierz. Może ktoś z pobliskiej wioski? Witajcie, kwatermistrzu.
Cześć i chwała, Geralt. W czym pomóc?
Znalazłem ciała twoich żołnierzy. Zabiła ich samica wywerny, bo weszli na jej terytorium łowieckie.
Wywerna? Bledy pest.
Odkryłem też coś jeszcze. Nie wysłałeś tych żołnierzy na zwykły zwiat. To był oddział katów, który prowadził redańskich jeńców na egzekucję.
Taka jest wojna. Ci, co ją przegrają, giną.
Ktoś w końcu upomni się o tych ludzi.
U nas w Nilfgaardzie żołnierz, który pójdzie w niewolę, to żołnierz martwy.
Ci jeńcy pochodzili z Redanii.
Która już niedługo stanie się cesarską prowincją. Jeszcze przed Saowin nad redańską stolicą załopocze sztandar z wielkim słońcem.
Nie chcę twoich pieniędzy.
Oburzają cię trupy zakopane w lesie? Ponieśli honorową śmierć. O ile można mówić o honorze żołnierzy, którzy dali się wziąć w niewolę. Tu w Velen naszym największym wrogiem jest głód. Czym miałem karmić tych jeńców? Trawą i błotem? To był akt łaski.
Jesteś zwykłym mordercą.
Jestem cesarskim kwatermistrzem. Skończyłem z tobą, Wiedźminie.